A żeś pojechał, hopie.
Ale wiesz, że my tędy nie wyjedziemy.
Ale wyjedziemy.
Ja cię kręcę. Czekaj, bo ja tu stoję!
<laughs> Sorry, prezesie.
Hopie, hopie, ja tu stoję, nie? Dzień dobry, cześć i czołem, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem Paweł, a dziś ze mną jest Bert. Ja? Nie, Ren i Joszelka.
<laughs> Hello, hello.
Hejka!
Hej.
Słuchajcie, moi drodzy, dzisiaj oczywiście GTA Online robimy kradzież auta i w sumie to będzie nowy napad na kasyno, bym powiedział. Od razu takie pewnie pytania rzucą się, dlaczego mam inny kostium, no bo słuchajcie, śnieg pada i mi za ten, zostawiłem kota na zewnątrz i mi, że tak powiem, śniegiem
Mini na.
Zasypało go.
go obtrzaskało.
No, no.
Trochę tak. A Ren po prostu był pod dachem, więc go nie zasypało.
Tak.
Tak. Ja dzisiaj tutaj.
Dobra, ale słuchajcie, bo są nowe kradzieże, są nowe znaczy inaczej jest, są nowe auta do kradzieży, ale nie będziemy robili wszystkich trzech, ponieważ Pfister Comet to jest znowu napad na kontenerowiec.
Pokaż.
Vapid, Click to jest znowu ten napad, który robiliśmy na samym początku, czyli ten
Mhm.
Zostańcie za mną się.
z gangsterami. Ale True Fate Trucks to jest w tym momencie zupełnie coś nowego, ponieważ jest to co?
I ten trzeci, ten taki ciemny. A nie, ten środkowy, niebieski.
Tak, to jest napad na kasyno. To jest napad na kasyno.
Tak. Ten niebieski, niebieski.
Idziemy na kasyno.
Dokładnie.
Okej, dobra, robimy zwiat kasyna.
Także zobaczymy nowe przygotowania, nowy napadzik. Lecimy. Dobra, skończył gadać, więc możemy zrobić zwiat kasyna.
I zabawy Berberta z...
Tak jest. Czy mamy jakiś fajny samochód, który możemy polecieć albo pojechać
Bałwankiem.
Ja myślę, że zdążyłem zrespić.
razem, albo może helikopterem podlecimy wszyscy razem, tak będzie najszybciej.
Aż tak ci się śpieszy?
Nie wiem.
Ej, a gdzie moje?
Co? Nie No to chodźcie do
Tu jest moje.
Nie.
Bertberta, albo... O, czekaj.
Czekaj, bo ja mu się ładuję jeszcze.
Ona się jeszcze ładuje.
Dobra, Berbert, chodź tutaj do nas, chodź do Rena, patrz, jakie auto ma.
Kurde.
Ja już przygotowałem.
Pojedziemy razem wszyscy, patrz, takim fajnym samochodem.
Takie śnieżne.
Ale coś teleportujesz u mnie.
Auto zwiadowcze.
Zdadzą nam się dwa samochody.
Dobra, możemy jechać.
Mówisz? Dobra.
Hehehe.
Dwie terenówki.
Zawsze Berbert stąpałeś swoimi ścieżkami.
Patrz, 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 jeszcze tutaj jakie dzikie bounce'y robię.
Co ty,
I w ogóle
Oj tak.
Berbert, tam się teleportujesz?
Głowa mi się tutaj ten...
O, gdzie się teleportuje?
kica.
Znaczy zimówki założyłem, można sunąć.
Trochę cikita, no.
No tak, tak.
Ej, ale Paweł, gdzie ty masz?
No nie mam cylindra, bo jestem w aucie i automatycznie
Gdzie?
<laughs>
cylinder mi się zdejmuje.
Berbert, gdzie pojechałeś?
Berbert jest za nami cały czas.
Za wami cały czas jestem.
A, to ja mam błąd synchronizacji. Nieważne,
A ja go widzę
Dobra, okej, nie,
synchronizacja jest super.
normalnie, o dziwo.
spokojnie, Berbert za nami jedzie, nic się nie dzieje. Okej, to spokojnie teraz. Zróbmy tak, Bert niech podjedzie może tam do tego po lewej, my podjedźmy do tego na dole. W prawo, prawo.
A. <laughs>
Tutaj, prosto.
Tylko ja widzę, jak Berbert...
Prościutko.
Nie, dobra.
Dobra, ja jadę, wy robicie zdjęcie, bo mi się bateria rozładowała.
Dobra, dobra. Okej. Ale pod kamerę wjeżdżasz?
Paweł...
Dobra. Będzie twoja rejestracja widoczna.
Nie ma rejestracji.
No stary, ja mam
Nie masz rejestracji?
Nie ma.
rejestrację tutaj z tyłu nad kołem tylnym.
Nie ma rejestracji.
Dobra. Cykam zdjęcie, wysyłam do Jamalka.
No jak nie ma, patrz. Na tylne koło po prawej stronie.
Jak jestem za daleko?
Podjedziesz po mnie, Ren? Czy tutaj mam ten?
Nie.
Patrz, patrz, patrz. <laughs> Czekaj, bo nie mogę
Prawie go przejechałeś.
Pojechałem.
przestać tańczyć. Chwila, daj mi chwilę, daj mi chwilę. O, już.
No chodź tu.
Ale co ty robisz?
No nie mogę tak ten szybko.
Co ty robisz? O, Joszelka się
Przesiądź się, Joszelka.
O, i ja się musiałam
posunie, go, no i...
Sprawa z tym.
przesunąć jeszcze, no ja...
Robisz tam to zdjęcie?
Dobra.
No kurde, nie chce mi ciągle zaakceptować.
No bo to musisz tam chyba od przodu, wiesz?
Ej, bo tu ochroniarz.
No kurde, jestem od przodu.
Wow, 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 wow,
Ej,
Co ty
wow!
Paweł!
robisz?
No ja wysiadałem!
Ale z ciebie bałwan.
I chyba ochroniarz cię zauważył.
Bo goni mnie teraz! Dobra, wsiadam! Jedź, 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 jedź! Dobra, no dobra, niech... No, spoko.
Przepraszam. Dobra.
Ogólnie... Aha.
Miało być na cicho.
No, no, dobra, no.
No jest u mnie na cicho nadal.
Weź tam podjedź ten, tak, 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 dobra.
U mnie też jest na cicho, tylko tutaj...
A żeś pojechał, hopie.
Ale wiesz, że my tędy nie wyjedziemy.
No nie wyjedziemy.
Ja cię kręcę. Czekaj, bo ja tu stoję!
<laughs> Sorry, prezesie.
Hopie, hopie, ja tu stoję, nie?
Szukam możliwości. Przepraszam, przepraszam. A dziękuję, dziękuję.
Dobra, dobra, idzie, chodźcie, chodźcie na...
O.
O.
Poczekajcie, ja zagadam tego.
Zapłać mu tam, no, zapłać mu tam łapówę.
To ja wysiądę, bo to bez sensu.
Aha, ty, co ty robisz, Bert? Ty tańczysz przed nim. To jest boczuszku jeden.
Wchodzę do środka.
Zagadałem go.
Dziwny masaż.
Dobra, słuchajcie, chodź, wchodzimy do środka. Okej. Mamy tu autoprezent piękny.
Ale czemu my w ogóle mamy ten?
I na razie wszystko mi się ładuje.
Mamy zrobić zwiat kasyna, który już byliśmy w nim tyle razy.
Który mamy penthouse kupiony, nie?
No.
No właśnie.
Dobra, uwaga, cykam zdjęcie tutaj tego autka.
Ej, ale fajne autko, jakie prezentowe.
Ogólnie... No już w sumie już nieraz było do zdobycia.
No.
Ja go pierwszy raz widzę, Paweł, ja go pierwszy raz widzę, nie wiem, o co ci chodzi.
I raz, nawet za darmo było, że dostawaliśmy. No. Dobra.
Coś dalej
A
W ogóle nie zwracam na
mówi.
nie możemy tak.
siebie uwagi, nie? Szczególnie na tym strojem
No.
O, Agata
bałwanka.
Nie możemy po
Baker.
Chociaż nie, święta są.
prostu wejść przez to i teraz wyjechać tym autem?
Bo ty jesteś w stroju bałwana, dlatego że masz prezentować to auto.
Dobra, opuszczamy kasynko, chodźcie.
Dobra.
Nie, tutaj.
Weszliśmy, to wychodzimy.
Tak, weź wyjdź.
Ty, ale jakbyśmy nie mogli po prostu wejść do tego auta i wyjechać im stąd teraz.
To nie?
No. Ale to nie to auto.
Dobra, Paweł pokieruje.
Przesuń się. Bałwan, przesuń się.
Najlepsze jest to, że to nie jest to auto, nie?
Aha.
Bo my mamy trufelka ukraść.
No nie jest auto. Przecież wybrany jest.
Mamy trufelka ukraść.
Aha!
A tymczasem, no taka ten. O, tędy będziemy, najlepiej chyba trzeba będzie uciec. Tak, ten najlepiej, no,
O, myślałem, że przywalę.
Ja też tak myślałam.
dobra, dobra.
<laughs> On rozumiem.
Mhm.
Dobra, wszyscy jesteśmy na miejscu, chodź, zapraszamy pod tablicę.
Do lewego.
Dobra.
Kolejna ściana płaczu.
<laughs>
Zobaczmy w takim razie, czekajcie, co
Nie, lepiej nie.
Berber wyszedł.
my tu mamy.
<laughs> Dobra, to wygrajcie w te skoki narciarskie
Paweł, wróć.
Dobra, czyli tak, zadania.
San Andreas.
Maski przeciwgazowe, sprzęt do wspinaczki, sabotaż kasyna.
Dobra, co tu masz? Mhm.
Opcjonalnie maski, oczywiście tego nigdy nie robimy. I misje organizacyjne, czyli stroje ekipy sanitarnej, karta dostępu do przechowalni, no i oczywiście sabotaż personelu.
Mhm. I najlepsze.
I proponuję, że w takim razie zaczniemy od strojów ekipy sanitarnej.
Dobra.
Pyk.
Której ekipy?
Czemu robię
<laughs> Której
Stroje
<laughs>
ekipy?
ekipy, nie?
Ekipa to nosi.
Dobra.
Ale nie wiem, czy to będzie akurat ta ekipa, chociaż kto wie. Dobra, wsiadam do Rena.
O, patrzcie.
Ogólnie chyba jakoś...
Ja się ładuję.
Dobra, to weź ty prowadź teraz.
Wsiadajcie, wsiadajcie.
Ej, co mi się
Weź prowadź, będziesz moim prowadzącym, no.
A, prowadzić? Dobra, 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 już, już, już.
Ogólnie to mi się teraz nie wczytały tekstury trawy.
A, no bo śnieg jest, wiesz, śnieg.
Bo śnieg jest.
No wsiadaj, wsiadaj szybciutko. Go, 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 go.
No i oczywiście.
Dobra, Berbert, jesteś na zewnątrz, czy wsiądziesz do nas?
Tak, jestem na zewnątrz.
Tak będzie chyba najlepiej, wiesz? Dobra, to ja podjeżdżam pod ciebie.
Będzie najlepiej, jak będzie nas tutaj.
Jakbyś mógł wsiąść albo ten, bo to będziesz się ślizgał strasznie tym autem, muszę ci od razu powiedzieć.
A więc tak to wygląda.
Oj, oj, oj.
Sami się zawiesisz.
Dobra, i słuchajcie, lecimy w takim razie do El Burro Heights, czyli do miejsca, w którym łączy się całe ściekowisko tego miasta.
El Burro.
I tam będziemy mieć
Boże, jak się teleportujemy, masakra.
Spokojnie, proszę nie wysiadać.
stroje.
A więc tak to wygląda.
To jest po prostu świąteczny klimat, świąteczna magia
<laughs>
Nie no, u mnie to teleportujemy się, rozbijamy.
u was. Nie, nie ma
Tak.
Teleportujemy, rozbijamy.
problemu. Słuchaj, jadę tak płynnie, że nie, luz, luz.
Po prostu dojedziemy.
Stoimy w miejscu już od jakichś 10 minut.
A ja widzę wszystko w porządku.
Cyk.
Widzicie?
Dosłownie 10 sekund.
Tak? Teraz widzisz w porządku?
Ja mam wszystko w porządku, po prostu mamy ten sam internet.
Wiecie, my stoimy w miejscu.
Aha, okej, dobra.
Ja też teraz widzę normalnie. Jedziesz prosto po drodze?
No.
<laughs>
<laughs> Okej. Ale wcześniej polizaliśmy palmę z zderzakiem.
Jadę normalnie po drodze. A, to nie ma problemu, słuchaj.
Nie przejmuj się, za 700 metrów będziemy na miejscu.
Teraz skręca.
Dobra. Ja ogólnie tutaj troszkę na skróty
Tak, tak.
My dalej
O.
sobie pocisnę.
stoimy w miejscu.
Jeszcze nie, poczekajcie, jeszcze
Spokojnie, jak się
No seryjnie
nie.
zatrzymamy, to może...
Dam znać, jak się zatrzymam.
u mnie jesteśmy dalej w miejscu, nie?
Oby ci nie wywaliło gry.
Okej, i teraz tak.
Jesteśmy cały czas w mieście, stoimy, nie?
Dobra.
<laughs>
O, pojawili się.
Uwaga, słuchajcie, musimy rozwalić tutaj te badziewia. Proponuję strzelić w dół i o.
Okej? Zainteresowali się nami.
Tak, cysterny ze ściekami rozwalamy.
Nie, że to jak?
To nie Berberta.
No właśnie, Bertbert, co? Ty tu prawie cię przejechałem.
Ała.
To nie przejeżdżaj mnie, proszę.
O. Ty, bo zaraz...
Odkręć zawory.
Dobra, musimy...
Uuu.
Dobra.
Tak jest, musi śmierdzieć.
Trzeba odkręcić zawory.
Dobra, słuchajcie, wychodzimy, szybko!
Śmierdzieć.
Wyciągamy zawory, znaczy ten, w sensie odkręcamy.
Nie, ja tego nie powiedziałem.
Odkręcamy zaworki.
Go, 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 G.I. Joe, lecimy.
Czekaj, bo nie trafią w niego.
Patrzcie, kupa tu poleci.
Tam wejdź.
Weźcie ten ty, będzie śmierdziało po prostu.
No.
Ambitnie.
Dobra, odkręcam zawór. Zaraz kupa lecić będzie.
Skażenie.
O, leci kupa, patrzcie.
Najgorzej.
Ej, mogę wejść po to. Ej, patrz, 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 prysznic kupowy.
<laughs>
Ej, bo ja też to muszę tu odkręcić.
Ja nie wiem.
Ej, nie, fuj, tracę zdrowie. <laughs> Tracę zdrowie, jak jestem pod kupą, dobra.
Dziwisz się?
<laughs> No zdziwiło mnie to.
Tam ktoś na tym u góry jeszcze ostatnim? Myślałem, że ktoś weźmie.
Bójka.
Dobra, już,
No ja właśnie tam
Dobra, czekaj.
czekaj.
idę.
<laughs> Wystawię język. <laughs>
A, dobra, idziesz, dobra, spoko. Ja już tu prawie wszedłem.
Dobra, skazić to wszystko.
Ein, zwei, drei, Polizei.
No, no.
Dobra, możesz wejść pod ten.
Polizei.
Dobra, kręć tym zaworem, kręć zaworem, kręć, kręć, kręć!
Kręcę.
Dobra, Berber, gdzie ty wjeżdżasz? Zostaw, nie wjeżdżaj tutaj, bo nie wyjedziemy. Chodźcie, wsiadajcie szybko do autka.
Biegnę.
Szybko do autka, go, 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 go.
Biegnę.
Czekamy na ciężarówkę, furgonetkę sanitarną.
Yoshella spuszcza ścieki, dobrze.
Stój, Berber, czekamy na furgonetkę sanitarną.
No dobra, trzeba się schować gdzieś, tak? Bo to wcale nie jest podejrzane, że tak tutaj stoimy, nie?
Spokojnie, spokojnie damy radę, zobaczymy, gdzie przyjedzie.
Spokojnie, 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 ziomek.
Dobra, jedzie za nami, już ją widzę. Jeszcze nie ma na mapie, ale już widzę, że jak tam jedzie.
No, Gdzie jedzie?
Widzisz, za nami.
A jest.
No, poczekaj, Bert.
Na niego nie sobie staną spokojnie.
Dobra, kierowca leży.
Już?
Wysiadamy. Go, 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 go.
Mamy ją zabrać. Ale można sobie usiąść z tyłu?
Go, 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 go. Możesz z tyłu usiąść?
Siadam z tyłu.
Ja jadę.
Dawaj, dawaj do tyłu, no, dawaj do tyłu.
Ja jadę Camacho.
Dobra.
O nie, uciekli policji takim
Osłaniaj nas, osłaniaj nas.
Dobra, dobra.
Dobra, jadymy.
czymś. Ale dobra, dwie gwiazdki to śmigłowca nie wiem.
Zapasowe stroje w furgonetce mają.
Dobra, lecimy.
Dobrze.
<laughs>
Idziemy.
Okej, i teraz tak, musimy zgubić ziomeczków, policjantów.
Mhm.
Więc Berbert, mam nadzieję, że to dobrze zrobisz.
Proponuję zgasić światła.
No, takim kurde powolnym samochodem to średnio tak.
I na śniegu jeszcze to nie jest takie łatwe.
Wierzę w ciebie.
Tak, żeby nas nie znaleźli. I nie wjedź w tą cysternę.
No.
Okej, wjadę w cysternę.
<laughs>
Dobra.
Oświecę wam drogę, żeby nas wszyscy widzieli.
Ja ogólnie może już zaraz oznaczę, w którym miejscu będziemy musieli...
O nie, o nie.
Oho.
Dobra, dobra, spokojnie.
No, no, no.
Dobra.
No i chyba helikopter nas właśnie...
Nowe.
Nie? To nie helikopter, to samochód.
Nie? To auto u góry. Dobra.
Nie mogę się ruszyć.
Nie widzą nas.
No.
Nie w tą stronę, Ren.
Nie w tą stronę, Ren. Nie w tą stronę, Ren.
Ale z dobrych rzeczy zgubiliśmy policję.
Dobra, zgubiliśmy. Zgubiliśmy.
Poczekajcie, bo teraz ja się nie mogę ruszyć.
Tak. No to jak jesteśmy w środku, to zapraszam, lecimy. Kolejna misja przygotowawcza. Cyk, zobaczmy, co my tu mamy. Dobra, czemu ty od razu wychodzisz?
Dobra, poka.
Bo lubię, tak.
Aha.
Bo on nie chce tu z nami
<laughs>
Dobra, karta dostępu do przechowalni.
spędzać czasu. Dobra.
Lubię śnieg.
Złapiemy teraz kartę.
Nostalgiczne czasy.
Czyli będziemy musieli chyba coś tu wymusić.
No, wymusić kartę.
No.
Pierwszeństwo chyba.
Dobra.
Pierwszeństwo dostępu.
Ja wsiadam. Joszelka, ty jeszcze wychodzisz? Wychodzisz
Ja, tak.
Ja jej nie widzę.
jeszcze, dobra.
O, dobra, teraz widzę.
Wsiadaj.
Czekaj, bo się zawiesiłam.
I co? Jedziemy do parku Mirror.
<laughs> Faktycznie.
Dobra. Ostrożnie nam tam wycofaj i lecimy na park Mirror w takim razie.
No 2 kilometry, no ponad. Prawie 3.
Tam będzie pracownik właśnie kasynka.
Zapraszamy do samochodu.
Zapraszam, Bertbercie. Raz prosto, raz lewo, raz prawo.
Nie.
Teraz o dziwo jest normalnie, widzę wszystko na...
O, my jak latamy.
Tak, normalnie, jasne. To chyba u ciebie w domu, wiesz?
No, u mnie
No,
<laughs>
teraz jest normalnie właśnie.
no. Dobra, musimy przeszukać park Mirror.
A, teraz odcinki solo z GTA i nikomu nie No.
Musimy znaleźć dom parkingowego.
No to pewnie ten tu po lewej.
Aha, tam był...
Więc czekaj.
Nie, trzeba szukać czerwonego golfa i flamingu. Na podjeździe. <laughs>
Ponoć ma flamingi czerwonego BF Cluba przed chatą. Dokładnie tak.
I golfa, nie?
No, nie kłamałem.
No, dokładnie tak.
To może być nie tylko tam, dobra.
Starego golfa czerwonego.
<laughs> Dobra, ja pamiętam, że jechałem tu.
To ja szukam flamingów.
Gdzieś to było po lewej tutaj chyba, nie?
<laughs>
Tu gdzieś po lewej.
No to pewnie jest losowo pewnie, czy nie?
No może być, że losowo to będzie akurat się robiło. O nie, jest.
O, jest, jest, patrz, znalazł, pajek znalazł, tylko
Dobra.
Udało się. <laughs>
nie wiem, gdzie tam wysiadasz.
Dobra, dobra. No to wbijamy.
Wbijamy. O, moje
Dobra,
<laughs> Czy
ramię.
wchodzę.
komuś się, komuś się wbić na chatę.
I ten cztery osoby rozwalają mu drzwi. Nie, cztery razy.
No, nie wiem, o co chodzisz.
Tylko nie strzelajcie do niego.
Były cztery zamki.
Gdzie on jest? Halo?
Gdzieś tu jest...
O.
Trzeba go zastraszać, tak.
Ja wezmę mu tutaj coś. A mogę mu zabrać?
Gdzie on jest?
Mogę mu zabrać safe?
No, gdzie on...
Nie mogę.
Czekajcie, gdzie on jest?
On jest w swoim pokoju pewnie tutaj, patrzcie.
Pewnie się kąpie.
No bo myślałem, że ktoś już go widzi.
O jest, siema, siema.
O, jest, dobra, dobra.
Glebę, zastraszanie.
Obok.
Dobra, zastraszanie, zastraszanie.
Bój się, bój się.
Bój się Boga.
Bój się.
No ale to już mi rozwaliliśmy ten.
<laughs> Taka grupa osób. Dobra.
No, mamy kod do sejfu.
Jest, jest.
A.
Mamy kota do sejfu, dobra, idziemy.
Tak.
O tak, on już płacze tutaj.
Idziemy, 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 idziemy. Kod do sejfu, kod do sejfu.
Dobra, Paweł, pilnuj go tam. A czy Ren?
<laughs> Paweł Ren.
Dobra, czekaj, tutaj, gdzie tu jest? Mogę to kliknąć jakoś? A, Ren ma sejf, dobra, Ren ma klucz.
No czekaj, aż Ren
Ja mam?
Tak, no bo to jest tak, że teraz nie jest tak, że wszyscy dostają od razu, tylko jedna osoba, która wzięła faktycznie.
No dobra. No to ja tutaj pyk, pyk, 88334. O, działa.
Normalnie, ale to fajnie wygląda, jak otwieram sejfy, nie?
<laughs>
<laughs> Dobra. No to co, to wychodzimy.
Dobra, wychodzimy.
Ale ty wziąłeś kartę.
Wychodzimy.
Wychodzimy, wychodzimy. Zapraszam w takim razie do auta.
Chodź.
Dobra, to kierujcie.
Opa!
Mogę ja kierować?
Nie może nas generalnie śledzić, więc...
Okej. I musimy uciec policji teraz.
A mogę ja? Nie mogę. No dobra, to nie mogę.
Berber, chcesz uciekać tym badziewiem?
<laughs> Ten wziął klucza.
No co, żeby parkingowy nas nie mógł śledzić, no.
No dobra.
Aha, no tak, tak.
No, ale parkingowo ogólnie zadzwonił na pałeczki i pałeczki i ten.
Zatem wjeżdżasz tu na dół i do tego, do kanału.
Do wody, no.
Tak zrobimy. Tak zrobimy. Siema pana policjant.
To jest najbardziej ambitne.
Ty, a wiecie, że ja nie mam policji?
Ty nie masz policji?
Jak to nie masz policji?
No, nie mam.
Po prostu innym autkiem.
Pojechał czerwonym golfem. Wszystko jasne.
Dobra, ja uciekłem, nie wiem jak reszta. Uciekliście też?
No też.
Tak, tak, tak.
Też uciekliście, dobra.
Ale policja tu dalej przyjechała.
No to w takim razie lecimy na złomowisko. Dla mnie to trochę bez sensu jest, że musimy jechać specjalnie na złomowisko, żeby oddać, położyć kartę na tym, na biureczku.
Ty, i on nie mnie goni, tylko was, bo wy macie ten klucz.
O.
Tak, no.
A, no tak. <laughs> No bo on wie, kto z nas ma.
Więc, no. Czemu ktoś mi oznacza w ogóle, gdzie mam jechać?
Ja ci oznaczyłam.
I się włamuje do waszego
Bez sensu, ja mam na żółto oznaczone, gdzie mam jechać.
A ja go nie widzę.
samochodu.
My nie mamy, my nie mamy, my nie mamy.
A.
Jest Ren.
Dobra, jestem ja. Więc w takim bądź razie idziemy.
<laughs> Jestem ja.
Ostatnia na dzisiaj, myślę, misja przygotowawcza. I zrobimy sobie sabotaż, czyli rzecz opcjonalną. I rozwalimy po prostu parę, no, parę
Dobra.
Parę osób.
rzeczy.
Dostaw.
Okej.
Opa, jak się rano zrobiło.
No, jak ładnie.
Mogę ja prowadzić?
Dobra, nieważne. 11 km. Proponuję, że wezmę w takim bądź razie
A, no to ja nie pilotuję.
pojazdy prezesa,
Ej, no jak, no weź, proszę.
Ty, to lepiej się rozdzielić.
Buzzard. Ale musimy jednak chyba wsiąść, pojechać autem, bo to jest po drugiej stronie ulicy, ściany.
Prezes Paweł. <laughs>
No dobrze, to jednak wsiądę.
Dobra, musimy zlikwidować poruczników Duganów.
Zarządzanie. Znowu Dugany?
No, regularnie Dugany są przy kradzieżach.
Ale teraz do Paleto. Berber, bo mówili, że do Paleto nie jechaliśmy.
No właśnie,
O.
No,
<laughs>
teraz jedziemy.
krak, taki z ciebie wróżka.
Wróżek.
Dobra, Berber, zapraszam tu do mnie, bo to się przelecimy tam.
No, tak jak mówię. No.
Aha.
Wezmę drugą felkę.
Ale dlaczego rozwaliłeś?
O.
Nie rozwali. Wszystko w porządku jest.
Nie rozumiem, proszę mnie zawieźć.
Ty pilocie Pawle, poczekaj, wyrzuć mnie tutaj, to ja wezmę drugą helkę.
Dobrze, dobrze.
Okej.
Nie, spoko, spoko. Na razie nie zamawiaj.
No
Już zamówiłem.
Nie zamawiaj, bo dolecimy, tam będzie trzeba zrobić jedną rzecz i się później będziemy rozdzielać.
zawsze po swojemu. I ranga wzrosła. Yeah.
No, dokładnie.
Dobra, moi drodzy, słuchajcie, dolatujemy do miejsca docelowego. Zaraz zobaczymy, co się stanie.
Ogólnie będę skakał.
Będziesz skakał?
Nie skacz, bo to tak nie do końca będzie dobrym pomysłem.
Nie skacz!
Nie, tu jest to Paweł.
Ej, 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 nie ląduj tak. O ja nie mogę.
Spokojnie,
To za
Następnym razem ja pilotuję chyba, albo Joszelka, wyjdzie lepiej.
poczekaj, poczekaj, poczekaj. Dobra, zakradnij się do motelu. Okej.
Aha, to nie usłyszą nas.
Kradnij się, czyli wejdź znowu złom.
Ale...
No ale lampa.
Spokojnie, czekaj.
Lądujesz? Pan lampa?
Tak, ląduję, jest wszystko, patrz. Czekaj, wylądowałem w tym momencie.
<laughs> Dobra.
Powinno być bezpiecznie.
Powinno być, ale tylko powinno.
Dobra, mamy zakraść się do
Wbijamy z
Dobra,
motelu.
bara.
Zapraszam.
to wbijamy z bara.
A nie.
A nie,
Nie, właśnie
Ale nie
jednak się
normalnie.
z bara.
zakradamy.
Tak po ludzku jakoś wyszło.
Dobra. I kulturalnie wchodzimy do środka.
Tak jak i my.
I zobaczmy, co my teraz tutaj mamy.
Nie było zamknięte.
Okej.
Patrzcie, widzicie w lustrze?
Uwaga, porucznik, porucznik! Ciachajcie go tam, ciachajcie go tam! Dobrze.
Ojej, co on zjadł? Widzisz, co na tym kiblu zostawił?
Dobra, mamy odnaleźć
O.
<laughs>
telefon. Mamy odnaleźć... Dobra, telefon znalazłem, słuchajcie, kradniemy.
Czemu wypadło?
Kradniemy telefon, mamy 6 minut, mamy wyjść z motelu.
Czemu coś wypadło? Wakacje.
Szybko, wychodzimy z motelu, mamy 6 minut.
Ej, zobacz jakie ma... Zobacz,
I w tym
Dobrze.
jakie mam gameplay.
momencie, jak ktoś ma jakiś pojazd, rozdzielamy się szybciutko.
Aha.
Bierzcie latające, jeżdżące, cokolwiek.
Za
Dobra.
Joszelka może do mnie, nie wiem.
minutę 15 mogę dopiero wezwać.
Zobaczmy tylko, gdzie nam się pojawią te maszynki.
Oj, sorry.
Które mamy, pozbądź się duganów, poruczników. Dobra, czekaj, gdzie to
Ja
Ej, bo muszę autem
jest?
mam taką nowoczesną technologię, uruchamiam sobie.
ci odjechać.
Dobra, ja w takim razie lecę...
Są tylko 3.
Lecę, bo
Tak.
No to ja w takim razie do Pawła idę, bo jak są 3, to
No, dawaj. Ja polecę do tego nad jeziorem. Ten
nie w śmigło.
No ja mam miejsca dla ciebie, Joszelko.
na środku. To weź tam do tego ten... Ren, masz tam jakiś szybki czy coś?
Lecimy.
To gdzie mam ja lecieć?
Do tego najdalszego może, bo tu masz opresora, wiesz?
A gdzie jest najdalszy? Aha, tutaj, dobra.
Tam za jeziorem, tam w dół jeszcze, nie?
Dobra, dobra, dobra.
Dobra, mamy 5 minut, żeby ich zlikwidować.
Trzeba przelecieć górę jeszcze.
Więc powiem szczerze, jakbyśmy mieli robić to na solo, to bez opresora to no i tak mogłoby być ciężko.
No pewnie, no tak jakoś, tak. Chyba tak.
za 20 sekund będę mógł coś wezwać.
A, no to jeszcze poczekasz.
<laughs> Ale z dobrych wieści to chyba ten ziutek do ciebie, Berbert, tam jedzie, więc...
No, chyba w twoim kierunku jedzie, więc zerknij sobie, czy czasami nie wystarczy na niego poczekać.
<laughs>
Akurat 4 minuty 40 sekund na niego poczekam.
No. No tak się zbliża powoli.
I shorts.
No, przykro
O, fajnie,
Ten
nam. <laughs> Przykro nam.
sympatycznie, elegancko.
Ja pierdzielę.
Musisz autko jakieś wziąć.
Ogólnie muszę wam powiedzieć, że właśnie dolatujemy z Joszelką do pierwszego punktu, znaczy do
No.
Jak właśnie mijam.
pierwszego ziomeczka.
<laughs> Stawiam wam.
Już go widzę, uwaga, strzał.
Wybuchajcie go.
Uuu, już go nie ma.
Nie, to nie ten.
Nie, nie, tak nie trafiłeś.
To był, nie, trafiłem inny.
Okej, teraz go już na pewno nie ma.
Dobra. Trafiony, zatopiony.
Ja też.
Ci porucznicy to chyba trochę bardzo łatwo.
Dobra, Berber, czy ty jesteś w stanie rozwalić tego trzeciego?
No jadę, jadę, no. Jadę na
Tak?
Jedziesz, jedziesz, no dobra.
Dobra, no to my
Zostawmy to w
ukradzionym aucie.
w takim razie powoli wracamy już na złomowisko.
jego rękach.
O, coś cię goni! Berber, coś cię goni tam z tyłu.
No i mnie, kurde, no.
Mnie...
Widzę na minimapie.
Ej, faktycznie!
I mnie bez żadnego, kurde, uzbrojenia goni.
O.
Zdarza się. Dobra, my wracamy na złomowisko. Berbert, postaraj się pozbyć
Ale co cię goni?
Dwóch cię go pogoniły.
ostatniego porucznika.
<laughs>
O, super, pozbyłeś się go. Więc moi drodzy, tym symbolicznym akcentem kończymy ten odcinek. Dzięki za uwagę, trzymajcie się. Pa, pa.
Pa, pa, do
Na razie.
No w kolejnym to kolejne przygotowanie i napad już, no.
następnego. Tak, jak najbardziej.
Dokładnie.
That money clip us now, the new now looks like. Whoa, upgrade her diamonds, now her girlfriends are like. Whoa, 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 whoa.